W tym filmie chciałabym opowiedzieć o tym, jak pracować z utworem Leo Delibesa Pizzicato w ramach aktywnego słuchania muzyki według Bati Strauss, które opracowałam do tego, żeby móc pracować z dziećmi z niepełnosprawnością. Aktywne słuchanie muzyki zaczynamy od tego, że zapoznajemy się z utworem, czyli przesłuchujemy go pierwszy raz, żeby sprawdzić, gdzie zmienia się melodia, jak rozkładają się rytmy i tak dalej. Za drugim razem będziemy mieć tutaj ruch przy muzyce, który nazwiemy duszki. Duszkami mogą być dzieci chodzące, które będą się poruszać po sali i będą swoimi rączkami robić hu, ha, strasząc kolegów, ale możemy też do rączek dzieci leżących wziąć chustki i wtedy te duszki to będą właśnie te chusteczki. Na początku duszki się budzą, przeciągają się, potem szukają kogoś do straszenia i kiedy znajdą, to robią hu, ha. Możemy głośno tam, gdzie muzyka na skrzypkach robi takie plim plum, mówić za każdym razem hu, ha. Dzieci to bardzo śmieszy. Hu, ha. Potem duszki w pewnym momencie idą spać, muszą trochę odpocząć po tym straszeniu, więc tak się zawieszają w powietrzu. Mogą się dzieci chodzące w tym czasie kołysać albo przytulić do jakiejś podusi i potem znowu duszki wychodzą straszyć, robią hu, ha i na końcu pozbywamy się naszej chustki, wyrzucając ją wysoko do góry. To był ruch przy muzyce. Natomiast jeśli chodzi o instrumenty, to tu możemy albo użyć jajek, które będą nam, jajek grzechotek, które będą robiły za ziemniaczki, albo możemy ziemniaczka też przedstawić w postaci woreczka z grochem. On będzie trochę rekwizytem, a trochę możemy założyć, że też jest instrumentem. W tej wersji, kiedy mm, mamy ziemniaczek, wyobrażamy sobie, że jesteśmy na ognisku, upiekliśmy w popiele ziemniaczki, wygrzebujemy je z ziemi, ale okazują się być bardzo gorące, więc nie jesteśmy w stanie ich utrzymać i zaczynamy je przerzucać z ręki do ręki albo wyżej tam, gdzie jest plim plum. W pewnym momencie już nam ręce się bardzo zagrzały, więc musimy ostudzić je dmuchając w ręce dzieci, żeby te paluszki trochę odpoczęły. Próbujemy ostudzić naszego ziemniaczka, czy w tej wersji, czy w tej wersji. Nie udaje nam się, więc cały czas go przerzucamy, przerzucamy wyżej, kiedy muzyka robi plim plum, aż w końcu nie udaje nam się tego ziemniaczka obrać, żeby go zjeść, więc go wyrzucamy ze złością. Także w tym przypadku przy utworze Pizzicato możemy mieć aż cztery razy przesłuchanie tego utworu.
Za pierwszym razem słuchanie, za drugim razem duszki, za trzecim razem ziemniaczki z woreczkiem i za czwartym razem ziemniaczki z instrumentem. Ostatni kawałek tych zajęć to jest relaks przy dowolnej muzyce, która pomoże nam odpocząć po straszeniu czy po intensywnym studzeniu naszych ziemniaków. Udanej pracy.